Dzień dobry, krótkie nagranie dla pana Marcina. Pan Marcin zamówił y, urządzenie o podwyższonej pojemności, podwyższonej mocy. Y, przejdziemy na wolty. Mamy tu urządzenie, które może pracować z niskimi napięciami, może pracować y, od pięćdziesięciu woltów. No ono w tej chwili obniża, ale od pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu woltów. Zaraz to zobaczymy. Mamy. I ono przy stu sześćdziesięciu woltach dysponuje tysiąc sto dwadzieścia sześć dżuli. No to na bieżąco, jeżeli zejdziemy na przykład do stu dwudziestu woltów, to mamy sześćset dżuli. A możemy sobie też w tych dżulach zjeżdżać w dół. Na przykład zróbmy sobie pięćset dżuli. No sto sześć woltów. I to się automatycznie możemy sobie w dwóch skalach regulować, albo w woltach, albo, albo w dżulach. sto sześć woltów. Wydaje mi się, że troszkę przymało. Zróbmy sto dziesięć woltów, pięćset trzydzieści dżuli. I teraz tak, mamy maszynę wzmocniona, podniesiona pojemność, yy, pełny zakres napięcia do dyspozycji. Myślę, że od stu dziesięciu woltów będzie się zgrzewało dobrze szpilki izolacyjne trójki. Co dalej? Yy, mamy do zgrzewarki dwa przedłużacze po cztery metry. Ja pozwoliłem je sobie tutaj roz-, rozciągnąć i zaimprowizować coś. Jeden przedłużacz, cztery metry, tam połączony z drugim. Drugi przedłużacz połączony już z przewodem pistoletowym. No i ten pistolecik tutaj sobie leży. A tam od urządzenia jest przewód masowy, tu pociągnięty po krzesełku i tutaj. I jest to przygotowane wszystko do próby zgrzewania szpilek F I trzy izolacyjnych z przewodem pistoletowym czterometrowym przedłużonym o dwa przedłużacze po cztery metry, czyli w sumie mamy dwanaście metrów kabla od urządzenia i zobaczymy, czy yy, przy takim przedłużeniu sprawy to zgrzewanie będzie nam się udawało. Ja spróbuję ustawić kamerę we właściwym kierunku. No powiedzmy, że tak to ma być. I teraz y, ja już sobie jedną szpilkę zgrzałem, ale pomińmy to. Mamy na wyświetlaczu, nie widać wyświetlacza, ustawię inaczej kamerę. Mhm. Jeszcze moment.
Mamy tutaj pole, na którym będziemy pracować. Mamy pistolet, mamy kilka szpilek, mamy napięcie sto dziesięć woltów, czyli pięćset trzydzieści kilka dżuli. Ja już zrobiłem próbę, ale pomijamy to. Robimy tak jakby pierwszą próbę. Aha, jest szpilka. Zobaczymy, co nam to wszystko przyniesie. Tu. No, wydaje mi się, że to się trzyma. Zgrzewarka jest gotowa. sto dziesięć woltów. Możemy sobie podnieść, nie wiem, na... No ona ma sto sześćdziesiąt, na razie jesteśmy przy stu piętnastu. pięćset osiemdziesiąt dziewięć. No, zróbmy sobie sześćset dżuli. Już jest dobrze. Kolejna szpilka, tu w tym miejscu. Nie, nie ma wątpliwości, to się trzyma bardzo dobrze. Przy stu szesnastu woltach, a proszę pamiętać, że mamy do dyspozycji sto sześćdziesiąt, czyli nie, yy, teraz wróćmy, przy stu szesnastu woltach było, tak, przy sześciuset dżulach, yy, a mamy tych dżuli do dyspozycji, no niemal jeszcze, jeszcze niemal drugie tyle. Ale to przy tym napięciu to naprawdę większe średnice. Yy, wracamy do stu szesnastu, stu piętnastu woltów, stu dziesięciu nawet nam wróciło. Do sześciuset dżuli, dobra. Jeszcze mamy kilka szpilek, przygrzejemy je. Chyba krzywo troszkę przyłożyłem. Jak się za mocno naciśnie, to raczej chyba nic się nie dzieje. Po prostu taki bardziej głuchy dźwięk jest. O, czasami jest tak głośniej, a czasami tak ładnie głucho. Także panie Marcinie, wydaje nam się, że pomimo takiego dużego przedłużenia, przewód, y, czterometrowy i dołożone jeszcze osiem metrów, po-, dwa przedłużacze, to nie wpłynęło to jakoś na, na siłę zgrzewania. Zgrzewarka ma rezerwę, więc gdybyście chcieli jeszcze kołki, tam czwórki, piątki, szóstki przygrzewać, jest szansa, że też będzie Wam się to udawało. To tyle. Dziękuję.